Elo, siema, cześć, witajcie na kanale Podświetlany Gaming. Dzisiaj, jak widzicie, jesteśmy znowu w Scrap Mechaniku, tym razem odcinek świąteczny. Jeżeli ten odcinek z- wam się spodoba, zostawcie łapkę do góry, e, zasubskrybujcie ten kanał, bo za niedługo wbijamy trzydzieści subów, możliwe, że tak. E, I ogólnie jeszcze komentarz jakiś fajny napiszcie. I tak, jak widzicie, rozplanowałem sobie pomiędzy odcinkami tutaj górę. Jak się tutaj wchodzi, mamy takie korytarze. Tu będzie sypialnia, do tajnego pokoju będzie też tam przejście oczywiście. Tu jakiś pokój dziecięcy, coś takiego. Tutaj jakiś taki komputerowy może. Tutaj oczywiście będzie łazienka. Tutaj sauna jakaś, myślałem. I jeszcze, co ja tutaj chciałem? I tutaj możecie napisać w komentarzach, co będzie. Bo teraz zapomniałem, co ja tam chciałem dać, ale jak sobie przypomnę, no to tam to postawimy. Tu oczywiście miał być balkonik, czy coś takiego. Jak widzicie, dobudowałem jeszcze trochę tutaj trawki yy, za naszym domkiem, a my dzisiaj postaramy się przystroić nasz domek kochany. Ja tutaj nam pomaluję może trawkę bardziej na biało, no bo wiecie, jest zima, no to bardziej śnieg niż trawa. No bo kto śniegu nie lubi, no słuchajcie, no. W sensie nasz domek nie jest co prawda gotowy do końca, nie? Ale o jedny, o jeju, ała. Ja chyba zrobię... Nocka jest, więc nam troszeczkę może być łatwiej widzieć. Poza tym jest Wigilia, no to ciemno jest. Powinno być przynajmniej, co nie? W zimie się szybko robi ciemno, no tam, to tam wiecie. Co nie? Dobra. Mm. Zróbmy takie różne rzeczy. Yy. Okej. Okej. Spoko jest. Śnieg jest, tak więc skoro jest śnieg, no to możemy wejść do naszego mrocznego garażu, który mnie przestraszył. Tak szczerze mówiąc. Dobra, jest. Świetliki. O, bo to jest oczywiście piękna latarka. Musimy udekorować na górze. Nic nie będziemy na razie robić, bo ona nie jest gotowa. Tu na dole myślę, że moglibyśmy gdzieś postawić choinkę czy coś takiego. Na szybko zbuduję sobie... Tu sobie możemy pomalować tak w ogóle. Mm. Okej.
To zróbmy to tak. Okej. Ha. Jak zrobi, jak zrobić taki wieniec adwentowy? Dobra, to nie w tym miejscu chyba. Czy wam się podoba to? Ja myślę, że jest spoko yy, ten wieniec adwentowy. I teraz tak, ja bym chciał oczywiście choineczkę zrobić, więc czekajcie, ta, tą latarkę to ja muszę mieć cały czas przy sobie, wiecie? Yy, zróbmy to tak, czekajcie. O, ja mogę sobie tu rzucić. Okej, więc choinka skończona, tak więc oczywiście ja zacznę dodawać światełka, no bo co to by miało być? Choinka bez lampek? I teraz malujemy różne lampki na różne kolorki, czyli tu będzie tak. Okej, niektóre mogą być nawet różowe. Okej, niektóre nawet pomarańczowe, na przykład ta. Nie, dobra, pomarańczowe nie, to już lepiej, żeby one były... Nie, no dobra, różowa. Okej, usuwamy yy, naszego tutaj świetlika, który tutaj był, bo choinka jest już na miejscu, tak więc yy, więcej ozdób świątecznych myślę, żeby się przydało. Więc taki zrobimy, myślę, jeszcze yy, poprzezdabiamy, wiecie, yy, łańcuszek taki, o. Yy, wiecie co? Yy, zamiast tego światełka, ja sobie to światełko, ono nie jest totalnie świąteczne, więc wiecie. Tego światełka się oczywiście pozbywamy. Zakładamy nową ścianę. I teraz. Okej. I teraz te światełka będą nam nad wejściem nas witać. Ja je sobie oczywiście zapalę, bo nasz domek, no wiadomo, świąteczny musi być. Um, I tak tutaj jakoś tak jest czarno-biało. Ja myślę, żebyśmy tu sobie udekorowali coś bardziej na świątecznie, czyli yy, dać sobie jakiś taki czerwony dywanik. Taki dywanik po prostu. Yy, reszty chyba zmieniać nie muszę. Yy, I teraz tak, to, to mamy wtedy yy, choinkę. Mamy dwór już zmieniony na śnieżny. Więc tak, yy, w biurze coś by się przydało, szczerze mówiąc. Biuro będzie ciężkie, więc może zajmijmy się najpierw, nie wiem, yy, czymś innym. Tutaj może bym zmienił yy, siedziska na takie bardziej świąteczne.
Wyglądają, myślę, tak bardziej świątecznie teraz. Ogólnie nie wiem, co tu dać. Wiem, mogę w sumie dać chyba dwanaście dań. Na tym jednym stoliku ma być dwanaście dań. Świetnie, Podświetlany Gaming. Wymyśliliście to sobie po prostu genialnie. Zmieniliśmy tutaj, mamy teraz zimową atmosferę, przynajmniej w domku. Ja już myślałem, że to jest stąd taka kaczka wielka, wiecie. Yy, tam jest dzióbek widać i w ciałko. Ja już myślałem, że ja już to, co buduję, to już się boję tych kaczek chyba normalnie. <laughs> Nie no. I co w sumie bym, bym mógł jeszcze zrobić? Nie mam pojęcia, szczerze mówiąc, więc wydaje mi się, że to by było na tyle z dzisiejszego odcinka. Mam nadzieję, że wam się podobał. Zostawcie łapkę w górę, subika na kanale. Yy, oczywiście też no, napiszcie coś fajnego w komentarzach. A no, ja się z wami będę żegnać przy tej choince pięknej. Do zobaczenia, na razie, no i cześć, pa pa!